Najwyraźniej bandyci uciekli z wieży ciśnień. Jest pusta. Sophie mówi, że jeśli pomogę im odzyskać wodę, pokaże mi inne przejście do Central Loop.
Brzmi dobrze. Wychowała się tutaj. Zna każdy metr tego miejsca lepiej niż niejeden taryfiarz. Tylko uważaj na Joe'ego, Aiden. To pajac, ale niebezpieczny. Wątpię, żeby po prostu uciekł.
Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Dying Light dwa. Włączyłem wam to nagranie, bo właśnie Hakon do mnie zadzwonił. Chciałem podejść do wieży ciśnień, żeby oszczędzić wam już yy, tej mojej drogi z bazaru. Więc dzisiaj robimy sobie zadanie fabularne o tej samej nazwie, czyli wieża ciśnień. W nagrodach mamy C cztery, yy, ładunek, mamy bryloczek, mamy maczetę, trochę punktów, no jest to zadanie fabularne. Chcemy bazarowi pomóc odzyskać wodę, jak wiemy. Tutaj jest yy, w Old Villedor stary, stały problem właśnie z dostępem do wody, przez to, że bandyci zajęli tą wieżę. Więc spróbujemy się tam teraz udać. Patrzcie, i kolejne zadanie poboczne. No, jest ich tu całe mnóstwo, szczerze mówiąc. No, gra jest naprawdę rozbudowana. Aczkolwiek to nie jest dzisiaj naszym celem. Więc sorry mordeczko, ale pogadamy z tobą jeszcze, możesz być spokojny. Kiedyś na pewno do ciebie wrócimy. Ale na razie... Na razie chcę się przedostać tam.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ach, wyżej niż myślałem.
To świetnie, gro. Dobra, idziemy na ciężarówkę. No, tu na pewno nie wejdę tędy. A nie, mogę wejść tędy.
Szlak.
Ale muszę otworzyć zamek. I wiem, co nam w tym pomoże. O, właśnie to nam w tym pomoże. A nawet jeszcze... Albo nie będziemy rzucać jeszcze jednego, tylko zrobimy tak. Na te kolce ich półpycham. Oni są na dobitkę już, więc szkoda marnować Mołotowa. Jeszcze jakieś pojedyncze się pojawiły, nowe. No kolego, nieładnie.
Dobra, przeszukajmy tutaj tych chłopaków, żeby ewentualnie odzyskać jakieś zapasy. Jednak Mołotow poszedł w ruch, no ale zawsze to opcja pierwsza bezpieczna, a druga nie marnująca apteczek, więc kosztem Mołotowa możemy zaoszczędzić apteczki, bo na pewno w walce z taką hordą bym, bym nie podołał.
Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Chryste. Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody. Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
No, widziałem tam właśnie C cztery i widzę tu mnóstwo butli z gazem, więc jak to walnie, to tylko raz. Pierwszy z głowy. I teraz tak, musimy iść tak jak nas prowadzą żółte ściere, ściere, ściereczki. Kurde, ja się z-, zacina mi się płyta, nie jakbym jakiś upośledzony. <laughs> Dobra. Idziemy tu dalej. Teraz jak się wspiąć? Nie, nie tędy droga. Tu jest przejście, o.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Teraz tutaj. Tutaj. I tutaj. I tutaj. Opuścimy tę drabinę, jakbyśmy spadli. I jesteśmy. Mamy drugi ładunek. Oczywiście rozbrajamy. Dobra, i wchodzimy wyżej. No trochę parkouru tu mamy, ale jakby nie było, sam Dying Light jeden zrobił furorę właśnie głównie parkourem.
Nie wyjdziemy stąd żywi. Nic nie wyjdzie. Oddaj mi detonator!
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Nie! Mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze. Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Podsychają. Jack, ostrzegam cię!
Tu nic nie ma po tej stronie. Dobra, musimy tam szybko wbić. Ale możemy być, myślę, spokojniej. Bo rozbroiliśmy ładunki, to tym detonatorem to se mogą co najwyżej, wiecie. Se poklikać mogą. Dobra. Wchodzimy tu. Czy jest tu jakiś ładunek? Jest tam. Ale jeszcze mamy skrzynię.
O i patrzcie, dzięki ostatniemu inhibitorowi, który znaleźliśmy, mm, mamy kolejne, mm, mamy kolejny poziom, więc fajnie. Dodatkowe zdrowie zawsze na propsie. I mamy kolejne, kolejną minę.
Gotowe. Woda jest bezpieczna.
Dobra, woda jest bezpieczna, a jak ja mam tam wejść? O, tu jest wejście. I wchodzimy tutaj. Ło, kurde. Dobra, udało się.
<laughs> Jednak się udało.
No też miałem wątpliwości, Aiden, wiesz?
Zrobię wam niezapomniany pokaz fajerwerków. Pieprzcie się! Zero wody dla... Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
Kurwa, przegraliśmy z... Ze wszystkimi nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Hej! Kto tam? Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
Znalazłem bomby. Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę!
Nie słuchacie, to koniec!
I dobrze, że to koniec. Chcemy bezpiecznie opuścić miasto.
Pomóżcie mi, a ja pomogę wam.
Oszukujesz się, Jack. Nikt nie wypuści nas stąd żywych.
Słuchajcie, jestem pielgrzymem.
Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem, boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz. Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem? Po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń. Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lukas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy. Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe.
Nie uspokoję się, kurwa mać!
Wyprowadź nas z miasta, do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Nie, wypierdalać. Znaczy, no, sorry.
Nie targuję się z szantażystami i mordercami.
Patrzcie go, jaki święty! Pielgrzym prawi nam kazania.
Ty cholerny idioto.
Zrób to, Jack, teraz! Żegnaj, bazarze! Co?
Co się stało? Zabawki nie działają?
To ty?
Ojej.
Ty to zrobiłeś?
Zapłacisz za to. Woda jest nasza.
Czeka cię długo. Nie masz dokąd uciec.
No, powiem wam, że z dwoma już łatwo nie będzie.
Powiesimy cię.
Kurde, nie to chciałem. Chciałem ich właśnie podpalić, żeby mieć czas się uleczyć. Muszę się pozbyć jednego. Dobra.
Mogliśmy się dogadać. Jeszcze nigdy nie...
Teraz go wywaliłem, elegancko. No i gościu nie macie. S solo. A tu mieliśmy butelki do walki z nimi. A co tu jeszcze jest? Noga od stołu, leki. A, czyli taki zestaw, powiedzmy, najróżniejszych broni. Gdyby się jednak okazało, że... Gdyby się jednak okazało, że nic nie mamy z jakiegoś powodu. To jest chyba dla ludzi, którzy po prostu speedrunują fabułę, wiecie? Dobra, odkręćmy wodę.
No i co teraz, Aiden? Mondralo? Kto będzie rządził wodą?
No, w ostatnim wyborze wybrałem S P, więc teraz wybiorę bazar, nie? Kiedy przekażesz obiekt stróżom prawa lub ocaleńcom, przejmą kontrolę nad strefą wokół niego. Kiedy frakcja przejmuje strefę, zaczyna budować w niej własne struktury. Stróże prawa instalują pułapki bojowe, a ocaleńcy budują pomocne parkurowe, pomocne parkurowe, które ułatwiają przemieszczanie się. Im więcej obiektów w danej frakcji, tym silniejsza się staje i tym lepsze struktury może instalować. Aktualna mapa stanu podziału miasta może sprawdzić z poziomu menu mapy. Okej, no ja ten system znam. Widzicie, jak damy stróżom prawa, będziemy mieli samochody pułapki. Yy, a jak damy baz-, yy, tutaj bazarowi, yy, to mamy teraz na przykład linki, tyrolki. Mamy to na filmiku pokazane. No my oczywiście, tak jak mówię, bierzemy ocaleńców. Jestem zdecydowany w tej kwestii. Przy pierwszym podejściu się bardziej zastanawiałem i tak jak mówię, wybrałem S P, więc chcę zobaczyć drugą stronę konfliktu. Ale muzyka jest świetna, nie? No powiedzcie mi, że nie. Jak te strefy się budują, to... Tu akurat wyjątkowo nie przewinę, bo pierwszy raz widzimy budowę tej strefy. No i patrzcie, mamy tutaj zajęte przez bazar.
Jack i Joe to zwykłe, podstępne szumowiny.
O, no i widzicie. I teraz... Yy... Okej. To już znamy oczywiście. No i co? I mamy drugą strefę oddaną tutaj bazarowi.
Hakon.
Gdzie jesteś do cholery?
Barney wiedział, że Lukas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli.
Dobrze cię widzieć.
Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował. Wtedy zabito Lukasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango. Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Wbiłaś mi nóż w plecy. Nie masz nic do powiedzenia? Gdzie moja mąka, złodziejko?
Czyli wracamy do motelu Tango.
Kasa na stół, a dostaniesz towar.
Czyli się okazało... O, czy ja mogę to... Wow, ile rzeczy do kupienia.
Wiesz, czego ci trzeba.
Rewelacja. Oczywiście bierzemy wszystko.
Oby ci dobrze służyło.
Niesamowite, ile części mogłem kupić.
Odwiedź mnie jeszcze kiedyś, co?
Ale to ty jesteś mi winna, Teresa.
Wybieraj, spryciarzu.
I to kilka pensji.
Co do ulepszeń, dalej nic, co ja bym chciał ulepszyć, to nie mogę.
Dzięki raz jeszcze.
Yy, dobra.
Dość! Macie ostatnią szansę zabrać stąd dupy. Kopem z buta.
Ty suko!
Rozejść się!
No i mamy kolejne zadania poboczne oczywiście, które odblokowały się nam wraz z przekazaniem strefy. Więc no, mamy co robić jeszcze, zanim udamy się tutaj do Central Loop.
Mm. No, tu jeszcze mamy, to mamy bardzo dużo nieodkryte, tu mamy no, mnóstwo nowych zadań, tu jeszcze mamy zadania, no widzicie, no mamy co robić. Aczkolwiek też...
Możesz przeszukać rzeczy Barneya. Teraz jest tam pusto.
Dobra, to lecimy do hotelu Tango. Eee... Czyli jak widzicie, no nawet jak idziemy tą fabułą, yy, patrzcie, jest jedna z tych tyrolek. Ich się tu widzicie całkiem sporo pojawiło. No i wszystkie wiatraki, które tu odkryliśmy, zmieniły się teraz w schrony ocaleńców. No, oczywiście stref, które już są jakby od podstawy, nie możemy zająć yy, ponownie. Czyli tak jak na przykład tutaj są ocaleńcy, a tu S P, no to i tak nie możemy, nie możemy tego przemielić.
Co dzieje się w Central Lu, odkąd S P ograniczyło tam
Rośliny mi więdną. I już nie wiem, co z tym zrobić.
I po co ja nawoziłem ten
Dobra, jeszcze
Czego potrzebujesz?
czosnek? Wszystko mi wygniło w pizdu.
oblukamy ciebie, ziomeczku. O, coś tam mamy, niewiele, ale...
Chętnie przyjmę więcej. Zawsze jesteś
Ale jakieś tam cenne przedmioty mieliśmy, więc zawsze to dodatkowa ka- kasiorka.
Żeby dać dobre ziarno, potrzebujesz raczej
Ja bym chciał zejść tutaj, bo tu jest dość duży harmider.
Każdy, każdy
No, te windy są świetne.
Aiden, widziałem Sophie i jej ludzi koło wieży ciśnień. Powinno być tam pusto. Ale nie wiem, kiedy wrócą.
Dobra, przeszukajmy sobie ten bagaż. Kilka sztuk złomu, nic specjalnego. No, tu też byliśmy... O kurde. Wyjazd z baru. Yy, tu byliśmy parę odcinków temu. Kurde, agresywne te zombiaki nasze. O, dokładnie. Itemki bardzo fajnie, bierzemy oczywiście. Odrespiły się te rzeczy, które tutaj były. To oczywiście pozbieram sobie, bo tak jak mówiłem w poprzednim materiale, yy, dużo tych przedmiotów jednak zużyłem do craftingu, więc trzeba nadrobić. A to jest praktycznie, to mówię, darmowe drobnie, no bo już wyczyściliśmy ten obszar z zarażonych. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze jest jakiś śmietnik. Troszkę złomu zawsze się przyda. No i wbijamy do góry.
A, to było chyba jedno piętro wyżej jeszcze. Dobrze mówię, czy źle mówię? Mm, nie, to się jakoś inaczej wchodziło. Jakoś tędy. O, patrzcie, ile skarbów, no proszę. I wieczór się robi. To mi się już mniej podoba, szczerze mówiąc. Ale mamy tu niedaleko bezpieczną strefę, w razie W. No i zrobiła się noc. Już słychać, słychać wycie znakomicie. Mogę to zamknąć? Mogę. Dobra, już nie będę tego tak dokładnie przeszukiwał. Tu jeszcze zbiorę te rzeczy, tam już nie będę szedł, gdzie walczyliśmy z Hermanem. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest jeszcze jakaś jedna skrzynka. Szybko ją otworzymy. I ciach. Wchodzimy tutaj. To już otwieraliśmy, ale mamy tutaj przedmioty. A tu nie byliśmy w środku jeszcze. Mamy sporo butelek.
Kolekcjoner jakiś czy co?
No jeden z tych y, kryształów.
O, ale to syf.
A tu co jest?
Hmm, dowód to to nie jest.
Aiden, śpiesz się. Ktoś idzie w twoją stronę.
A, świetnie.
Spadaj stamtąd! Już!
O proszę.
Tu coś jest.
Czyli to Barney zabił Lukasa jednak.
Co jest? O kurwa, to ludzka skóra! Hakon, znalazłem tatuaż, który wycięli Lukasowi. Cholerne świry.
Co?
No, o, zaraz się zżygam.
Wynoś się stamtąd! Powiemy Aitorowi.
Dlaczego grzebiesz w rzeczach mojej siostry? Nie wiedziałem, że zatrudniają tu pielgrzymów jako pokojówki.
Zrzucasz skórę, Barney?
Co to kurwa? Mnie...
Zostawiłeś sobie pamiątkę po Lukasie, ty zjebie?
Pierdol się! Próbuj dalej! To nie jest moje! Zabiję cię, ty gnoju!
No, to musiało do tego dojść. Barney nie był do nas przychylnie nastawiony. Akurat jak mi szkoda ocaleńców, tak Barneya nie lubię. Nie mam problemu, żeby go zabić.
Ale no obrażenia to on zadaje, nie powiem.
Przestań! Co tu się do kurwy nędzy dzieje? Odjebało ci?
Wra... Wrabia nas. Jebany pielgrzym nas wrabia.
O czym on mówi, Aiden?
Znalazłem dowód. Ukryty w waszych rzeczach.
Jaki dowód? Na co?
Wycięliście tatuaż z ramienia Lukasa. Po śmierci? Czy kiedy jeszcze żył?
Pogięło cię? Nie zrobiłam tego.
Może ty nie, ale twój jebnięty brat...
Barney nie jest psycholem. Nie mamy z tym nic wspólnego.
Idę do Aitora. Mam dowód, którego potrzebował.
Aiden, to nie my. Nikt na bazarze ci nie uwierzy.
To skąd wziął się ten płat skóry, Sophie?
A może ktoś nam to podrzucił? Pomyślałeś o tym?
Niby kto? I po co?
Żeby odwrócić uwagę od zabójcy. Kto najwięcej zyskał na śmierci Lukasa?
Kto na tym zyskał?
Skoro ty mogłeś tu od tak wejść, to ktoś inny też mógł to wcześniej podrzucić.
Bez znaczenia. To sprawa między wami i Aitorem.
Poczekaj! Proszę. Aitora nie obchodzi prawda. Ma gdzieś znalezienie prawdziwego mordercy. Szuka tylko pretekstu do ataku na bazar.
To nie moja wojna, Sophie.
Nie, ale będziesz miał krew na rękach. Krew niewinnych. Ktoś nas wyrabia. I to sprytnie. Nie jesteśmy sadystami, którzy oskurowaliby Lukasa. Wiesz o tym!
Wiem, że chcecie się pozbyć espeków.
Tak. I się ich pozbędziemy. Ale nie jak zwyrole, pojeby i zabójcy, Aiden. Uwierz mi, ktoś nas tu wrabia. Zabiorę cię do centrum. Obiecuję.
Jak?
Pozbywając się największego problemu tego miejsca. S P.
Brzmi niebezpiecznie.
Przygotowujemy się do tego od dawna. Powiem ci wszystko, kiedy będę gotowa. Trzymaj radio pod ręką. Czas przeprowadzić tu parę zmian.
Czyli co, jednak wojna? No nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Na pewno musimy iść się przekimać. I zobaczymy, czy wtedy też Sophie się do nas odezwie. Więc skoczmy sobie do tej bezpiecznej strefy.
No rzeczywiście, no tak poznali, o ile o Barneya, mówię, nie mogę ręczyć, tak Sophie raczej psychopatką nie jest. I ludzie na bazarze też nie wydają się źli. Ten konflikt z S P kami jest oczywiście zrozumiały. Mimo wszystko. Tak jak to ludzie mówili, że S P C zabierają żarcie z bazaru w zamian za ochronę. Tak samo wodę. Dobra, więc mamy czekać aktualnie, aż Sophie się odezwie. To w tym materiale myślę, czy mi się chce biegnąć te sześćset metrów, czy go już tutaj skończyć na dzisiaj. To był drugi krótki materiał, ale też przedłużać go na siłę nie ma sensu, więc zobaczymy, kiedy Sophie się do nas odezwie. Patrzcie, tam w ogóle jest graffiti. Yy, więc czekamy, aż Sophie się do nas odezwie, a w następnym odcinku pewnie skoczymy sobie do zadań pobocznych, dopóki to nie, nie nastąpi. Więc dzięki za oglądanie, kochani, trzymajcie się i do następnego. Hejka!